Na dzień dzisiejszy możemy potwierdzić, że jesteśmy chyba jedyną taką ekipą, no nawet nie wiadomo, jak to nazwać, czy to jest Wola Chroberska, czy to jest Chroberz. Jesteśmy w lesie, w pięknym miejscu, gdzie no, zgromadzili się głównie nasi znajomi, przyjaciele, ci, którzy biegali od pierwszej edycji naszej, która odbyła się, tak jak mówiłem wcześniej, od trzeciej w Polsce czy na świecie. No i co niektórzy już wyrośli, już trochę lat tam przybyło. Cieszymy się bardzo, że biegają też mamy z dziećmi, nasze absolwentki. Ja szybciutko pozwolę sobie tylko tak raz dwa przywitać według listy, którą mam tu napisane. Tu akurat od młodzieży się zaczyna Igor Litwiński, Wiktor Litwiński, Iga Świetlik, ich mama, Klaudia Borowiec, Mateusz Borowiec, Majka Natwora, Anna Natwora, organizator Anna Steckiewicz, Gabriela Kłap, Natalia Kłap, Szymon Janicki, Julia Pachlewska, Justyna Dziadek, Dariusz Greń. Myślę, że chyba, aha, nie wszyscy są w tej chwili, tak? Janusz Głąbiński, to tak może tam właśnie popatrzmy, co się dzieje. Będziemy mieli przepiękny start. Hukówką rozpoczniemy punkt, czy sam moment tej celebracji startu, także będzie to bardzo kameralnie. Mam nadzieję, że tutaj Mariusz będzie nagrywał, to ewentualnie jakieś filmiki później, jak ktoś będzie chciał, czy zdjęcia, również będziemy starali się przekazywać. Mamy też, przepraszam, telewizję i to przede wszystkim chciałbym od tego powitać i cieszymy się, że za nami właśnie podąża zawsze i zawsze mamy to, że dokumentacja jest bardzo profesjonalnie i bardzo szeroko pokazywana. Dalej Anna Świetlik. No Damian Wróbel, chciałbym osobiście podziękować, to mój wychowanek, byłem wychowawcą, dzisiaj podleśniczy, który zadbał tutaj o to drzewo, zadbał o to, że w tym terenie możemy swobodnie się poruszać, że no jesteśmy właśnie fajną grupą, a tak jak mówię, tak fajnie, że no moi uczniowie i jego małżonka, akurat wychowanka mojej żony Magdy, też nasza uczennica, też bierze dzisiaj tutaj udział, przyczyniają się do tego biegu. Tak myślę, że chyba jest nam wszystkim bardzo przez to przyjemnie, a zarazem się robi bardzo ciepła i gorąca atmosfera mimo tego padającego śniegu. Powitam dalej Anna Świetlik, Anna Chwalik-Borowiec, Iwona Litwińska, Krzysztof Struzik, to jest pan leśniczy, ale Krzysia nie widzę w tej chwili, chyba go tu nie będzie. A może gdzieś dojechał? Nie widzę Krzysztofa. Jadwiga Irla, też ja ci chyba nie widzę. Czy jest? Nie, nie widać. Może jeszcze dojedzie.
Tu mam jeszcze zapisany Mariusz Świetlik, to ten, który dba o to, żebyśmy mieli ogień i kiełbaski przygotowane odpowiednio na czas. I moja skromna osoba, Staszek Steckiewicz. Kierujemy się tutaj na te utwardzone miejsce i jeszcze w chwili pozycji zasadniczej na baczność do hymnu. Jeszcze Polska
Nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim
przewodem złączył się z narodem. Spocznij i start! Pięknie. Wszyscy ukończmy. Możemy przetruchtać, możemy jak trzeba chwilę nawet pomaszerować, ale starajmy się bieg po prostu naszej edycji Tropem Wilczym 11 ukończyć. Trasa nie jest ciężka. Igor i Wiktor chyba, jak dobrze widzę, ale nie jestem pewien, tak? Wielkie brawa i będzie chyba ex aequo. Nie, jednak młodszy wygrał. Brawo, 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 brawo. Podaj numer tutaj.
4.
Czwórka. Brawo, brawo, brawo. Mam nadzieję, że żona wie, jaki numer ci tam wpisać. <laughs> Brawo, brawo. No i Iga, tak? Iga, tak? Iwona, Iwona, wielkie brawa też. Tak, wielkie brawa, wspaniale dziewczyny, dałyście radę, ukończyłyście. Wielka, wielka sprawa dużego wyczynu. To oczywiście harcerki, tak? No to dzięki właśnie harcerzom dzisiaj ten bieg tutaj jest kontynuowany.
Ale miałam. Ale nie mam się. Miałam przecież. Miałam takie okrągłe, ja wtedy do
Jeszcze, jeszcze, Aniu, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Daj siebie wszystko. Daj siebie wszystko, a na końcu rzuć się na metę. Jeszcze troszeczkę, jeszcze, bo was wyprzedzą. Dajcie do końca siebie troszeczkę. Ach, brawo, brawo, brawo. Miejsca, gdzie są ciężko dostępne. Jesteśmy dzisiaj uhonorowani i nam się wszystkim należą gratulacje. Ale szczególnie chciałbym pogratulować za pierwsze miejsce. Ja już nie będę mówił, bo to będzie widać, jak zdominowała dzisiaj właśnie młodzież. No bo no już raczej nie dziecko, a pewnie wszyscy znamy. Wiktor, ile masz lat, powiedz? Wiktor ma 13 lat, a my biegamy od 9 lat. To teraz zobaczcie, i on biegał w pierwszej edycji z nami, prawda?
Chyba tak. Ja tak coś sobie przypominam. Iwona, czy to tak było? Tak, to teraz zobaczcie, jest Wiktor zwycięzcą. Bardzo prosimy cię tutaj, tak, chyba że gdzieś pod plakatem. Nie? Wielkie gratulacje. Może brawa dla Wiktora, tak? Bo zwyciężył. Co prawda to było rzutem na taśmę z bratem, tak? Poprosimy w tej chwili Igora. Igora chyba jest, o, tak, Igor był drugi, ale to było takie honorowe drugie miejsce. Chciał, aby po prostu młodzież zwyciężyła. Wspaniałe zachowanie. Ja nie będę mówił, za chwilę będzie mama. No i to się dopiero tutaj zaczyna fajnie robić.
Igor, popraw się na drugi rok.
No i trzecie miejsce Szymon Janicki. Poprosimy Szymona tutaj do nas. Zostańmy jeszcze, dobrze? Tutaj ci wszyscy nagrodzeni, co są, to poprosimy jeszcze tutaj.
Gratuluję, Szymon.
No i wielkie brawa. Młodzież to u nas. Szymon, czy to twój pierwszy udział, czy ty byłeś wcześniej?
Biegnę od drugiej edycji.
Biega od drugiej edycji.
Od razu może tak, żeby dwa razy nie wychodzić.
Także zobaczcie, jak właśnie te dzieci, które były kiedyś, dziś już wyrosły na tej naszej, tak jak wspomniałem, 9. edycja zrobiona przez nas. 11. ogólnie, ale jak pamiętamy, skończył nam się prąd.
I tu skończył się? O.
Skończył się chyba prąd.
I tutaj proszę
Ale jak wiemy, to te pierwsze edycje były tylko dla Warszawy, były tylko robione dla wybranych. Dworczyk to stworzył, żeby to było na przetarcie. Więc gdy się przyjęło, to bez względu nawet na epidemię również te biegi się odbywały.
To jeszcze Iwonkę poprosimy.
I tak jak mówię, tu do tego nie trzeba zachęcać. Czy ktoś z was został tutaj w jakiś sposób zobligowany, że musi być, czy było na takiej zasadzie, biegniemy, nieważne gdzie, biegniemy na Woli, gdzie ta wola? Niektórzy się pytali. No ale tu nie chodzi o naszą wolę, tu chodzi o wolę chroberską, bo to ani wola chroberska, ani chroberz. Gdzieś się w lesie spotkaliśmy i to jest chyba najbardziej ważne, że po prostu wszyscy jesteśmy zadowoleni, wszyscy jesteśmy uśmiechnięci, a że przy okazji trafia się nam jakaś kiełbaska, że trafia nam się jeszcze tego.
Jaka spalona.
Muszę powiedzieć, że potrzeba wielkiego trudu, czasami pewnego zaangażowania, żeby tak jak pewnie wszyscy wiecie, moja prywatna żona załatwiała takie rzeczy właśnie, żeby były te dyplomy, żeby były te medale, bo wiemy, że wcześniejsze medale były taką jakby wielką trójcą połączone.
A, już tam bez przesady. Tak.
To jest świetna pamiątka. Kupę ludzi do mnie wyzwania z Polski i się pyta, Staszek, nie została ci na przykład ta z pazurem jedna gdzieś tam, bo ja w ten czas nie mogłem pobiec i tak dalej. Ja mówię, no nie, jak możemy, ja swój dziś oddałem, żebyście wy mieli, bo nam jeden w domu wystarczy, żebyśmy mieli. A mówię, inni no będą mieli jako tradycja. Gdzieś na Facebooku jacyś moi absolwenci piszą, pobiegłem kiedyś i zabrakło mi tego jednego, ale syn zdobył. Połączyliśmy, pozostaje to w rodzinie. Jest to pamiątka, jest to symbol. Kiedyś będziemy opowiadali właśnie o tych medalach. Dzisiejszy medal też ma swój symbol.
Iwonkę poproś.
Każdy jest jakiś inny i wiemy, że no, tak jak w tej chwili poproszę Iwonę, która ma chyba wszystkie medale Które do tej pory zdobyła, a prawdopodobnie ma to w dubletach, bo również biega ze swoimi dzieciakami.
Zapraszam. Gratuluję. Gratuluję wspaniałej rodziny, wspaniałych osiągnięć. No i bądźcie tak dalej aktywni.
Tu jeszcze przy okazji powiem, jak już aktywna rodzina, to synowie to są nasi mistrzowie województwa w pływaniu.
Wszystkiego dobrego.
Więc też wielka sprawa tutaj dla chłopaków, którzy nie tylko biegają, nie tylko pięknie ponoć śpiewają, ale i również nieźle pływają. I to wiem, że chlubą jest przede wszystkim dla naszego powiatu, chociażby w Busku pływać, prawda?
Wiktor w Busku, Igor w Kielcach.
A i w Kielcach, ale reprezentują zawsze nasz rodzinny Chroberz. Także wielkie brawa dla chłopaków i dla całej rodziny.
Tak, dobrze. Brawo. Dziękujemy. I zapraszamy teraz, kto wolny i nie je, prosimy o ten.
Tak, już tych więcej miejsc nie będziemy, tylko wszyscy podchodzimy, o panią dyrektor poprosimy, to zajęła trzecie i pół miejsca, nie, czwarte miejsce zajęła.
Darek i pani dyrektor. Tak.
Wielkie brawa dla pani dyrektor. To jest chyba debiut, prawda?
Dziękuję bardzo serdecznie, gratuluję.
Tak. Edycję, ja nie wiem, czy będziemy, nie wiem, może w Zawarży pobiegniemy, może w Korcach, gdzieś po prostu tutaj.
Zawarży ładny.
Będzie sygnał, będzie informacja i biegi będą się odbywały.
Przemek Schab, Łąbin.
To jeszcze cały rok. O, wielkie gratulacje. Tutaj pan Janusz też chyba już bodajże chyba na piątej lub szóstej edycji z nami biega, prawda?
Gratuluję. Proszę jeszcze tutaj.
Tak, tak.
No. No i wielkie, wielkie podziękowania za tą hukówkę, za tą armatkę, którą sobie wszyscy zaraz porobimy zdjęcia, bo to jest...
Czy Ania jest wolna i Klaudia i Mateusz? To zapraszam.
Stanisław jeszcze jakiś
To spacernik.
Dobra, chodź.
Do końca, do końca, jeszcze trochę, jeszcze parę metrów.
Idź ładnie. Tutaj jest też rodzina, wspaniała rodzina.
Janusz, a podstawcie tu armatkę do zdjęć, tak jak im się wręcza.
Przemek, Przemek,
Gratuluję,
Postawcie tutaj.
postaw no tu armatę
gratuluję Mateusz,
I ty. I
ty, bo
że jesteś
pod armatką zdjęcia.
spadło ci, słyszysz?
taki dzielny, naprawdę wspaniały, gratuluję.
O tu, no. A no widzisz, to są wyróżnienia.
Tu moja ulubiona harcerka, bardzo ci gratuluję.
Tak. I róbcie zdjęcia tak, żeby armatkę było widać, dobra?
I Ania, wspaniała mama wspaniałej rodziny.
Palenie armata.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Wszystkim, którym my pakiet obiecaliśmy. No, prąd nam się skończył, więc...
Zapraszam tutaj Igusię i Anię.
Witamy chyba ostatnia uczestniczka naszego biegu.
Aniu, tutaj dla ciebie jest dyplom, bo to wasze zaangażowanie, waszej rodziny.
Aniu, moje gratulacje.
I bardzo, bardzo serdecznie wam dziękuję za...
Iga, moje. Wami podziękować przede wszystkim Magdzie za to, że to za jej przyczyną, za jej sprężyną to wszystko się tutaj odbyło, odbywa się od 9 lat. Ja tylko umiem mikrofonem się posługiwać, natomiast to, że są te medale, to, że mamy te dyplomy, to, że mamy te kiełbaski, to jej zasługa. Wielkie gratulacje, wielkie brawa.
Dziękuję. Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.